Dzień dobry, witam. Jesteśmy już po popołudniowym obrządku, można powiedzieć, że wieczornym obrządku, bo już zrobiło nam się ciemno, do tamtych nawet nie będę szedł, bo i tak nie będzie nic widać. Tutaj póki co bez zmian, bo w dalszym ciągu trwają prace nad kolejnym kojcem, żeby to towarzystwo w końcu poprzestawiać. Tak więc jeszcze tutaj nic z tym nie było robione, stoją tak jak stały, zresztą tak jak widać. No, co do żywienia, to zaczęliśmy skarmiać w końcu kiszonkę z kukurydzy. W końcu ta kiszonka wygląda tak, jak wyglądać powinna. Co prawda teraz wysłodki z sianokiszonką, bardziej to taka kiszonka z trawy. Gdzieś tam kukurydza, resztki są na spodzie. Taki TMR, tylko niewymieszany, bo zamiast paszowozu mamy taczkowóz i widlaki. Także tak. No tutaj też dostały cukierki w postaci kostek soli do lizania. Oj, nie udało się. Nie udało się. Za wysokie progi. No, tym razem zwykłe kostki żeśmy kupili. Zawsze to coś, prawda? No, zanim przejdziemy do tamtej części, bo jak już widać, coś tam się zaczyna dziać, w końcu widać, że zostało coś ruszone do przodu. No to jeżeli chodzi o sytuację w polu, to ostatnio właśnie już poorałem to, co miałem do zaorania, czyli orka zimowa została zrobiona. Pod buraki sobie zaoraliśmy, obornik został wywieziony, też przyorany pod buraki. I zostało nam jeszcze, to w sumie już nie nam, bo buraki jeszcze są do wykopania. Inspektor coś tam wspominał, że końcem listopada pewnie, więc w grudniu będą do odbioru. Więc jeszcze to trzeba dopilnować i chyba buraczyska już nie będę ruszał w tym roku, tylko po prostu na wiosnę się przeora. Dobra, tak to nam wygląda tutaj. Tak jak mówiłem, tam nic nie będzie widać, nie ma światła niestety. Tutaj też tak jak było w sumie, ten kolega deklasuje resztę towarzystwa, jak widać, idzie w masę. No i tutaj też mi się fajnie rosną. Więc jeżeli chodzi o nasze byczki, to wygląda to tak. No i teraz w końcu coś tutaj zaczęło się dziać. Bajzel niesamowity. I co? I jakoś to trzeba po kolei chronologicznie mniej więcej ruszyć. To, co było widać już na poprzednich filmach, czyli wykute drzwi, które już były pokazywane. Natomiast zostały wstawione już tutaj takie wrota, ale o tym za chwilę, bo jeżeli chronologicznie, to dalej było ruszona woda. Tutaj tato Przerobił troszeczkę, przesunął, bo kran był właśnie tutaj w tym miejscu. Natomiast zostało to przesunięte w tą stronę z tego względu, że wiadomo, tutaj będą wykuwane drzwi, a ściana, bo tutaj będzie mniej więcej stała ściana, będzie tak jak tam kończy się tamta ściana, tak będzie doprowadzona tutaj. Także tu, gdzie teraz stoimy, będzie korytarz paszowy, natomiast tu, gdzie teraz stoimy, będzie cielętnik odgrodzony od reszty obory. Tak więc została przerobiona woda, na razie prowizorka, bo to jeszcze będzie poprawiane. W dalszym ciągu, w kolejnym etapie rozwaliłem ten żłób. To znaczy tam rozwaliliśmy, tato z początku mocował się właśnie ze zwykłym młotkiem i dłutkiem, żeby to rozłupać. Słabo to szło, więc kupiliśmy taką młotowiertarkę. Tu już było troszeczkę lepiej, aczkolwiek miejscami też do dupy, strasznie ręce od tego bolały. Fajnie się łupało, bo faktycznie odchodziło lekko, ale niestety pomału to wszystko szło do przodu, bo te łupki to były małe kawałki. No i w końcu mniej więcej gdzieś, ja wiem, tutaj może od połowy tego, co jest już zniszczone, zacząłem robić takim patentem. Ściągaliśmy te koryta z wierzchu, te kamienne takie, nawet udało się odzyskać trochę. Ściągaliśmy je z wierzchu, następnie dużym młotem biłem po prostu, naparzałem od góry, aż zaczęło pękać, bo to jest lany beton pod tym korytem. Jak widać, to jest lany beton, więc potem zacząłem naparzać młotem, aż zaczęło pękać. I wtedy właśnie tą młotowiertarką, tym młotem udarowym wbijałem się, że to zaczęło się tam rozwalać i takie już większe kawały odchodziły i to szło zdecydowanie szybciej. No tutaj najwygodniej to idzie ten murek, bo to parę razy młotkiem puknąć i on się przewraca. No natomiast tutaj ten beton to katastrofa, a zostało nam jeszcze kawałek do rozebrania, ale to w dalszym etapie. Tutaj kafelki już są zakupione właśnie na ten kawałek stołu paszowego. O tym, czemu to tak wygląda, też za chwilę. Później właśnie wykuwałem te drzwi, a tato wstawiał te wrota. Wrota są po prostu zrobione z desek, bo deski mieliśmy na stanie, więc zrobiliśmy z tego, co było. Zresztą jak dużo rzeczy. Tutaj też ile można, to z odzysku. Nawet do taty się dzisiaj śmiałem, że można by tytuł filmu taki dać. Budowa obory z odzysku.
Lub coś właśnie w ten deseń, bo naprawdę sporo rzeczy tutaj udaje się jeszcze z recyklingu zrobić, czy to suporeks jakiś, pustaki, te rury zielone, co są zrobione, wygrodzenia, to też są z rozbiórki szklarni kupione gdzieś na OLX-ie. Więc jeśli się da taniej, to robimy taniej, co nie da rady, to nie da rady i trzeba zrobić. No mimo, że robimy po kosztach, to i tak przeróbka całej tej obory wraz z tamtym dobudówką, gdzie już stoją byki i z wiatą, na 50 sztuk mniej więcej planujemy to zrobić. No to myślę, że w okolicach 50 tysięcy impreza się zamknie. Mówię, że myślę, bo kosztów dokładnie nie liczę, więc no myśl, no tak jak mówię, gdzieś w tych pieniądzach może to się zamknąć. Bo co tutaj właśnie? Rury były kupione, tutaj jakieś drewno z odzysku, pustaki z odzysku, sklejka z odzysku. Dlaczego robimy sufit? Bo też były pytania, że na naszym miejscu nie robilibyście sufitu. Oczywiście jest to pewien plus, że nie będzie, wiadomo, większa kubatura pomieszczenia. Natomiast sufit, taki nawet z tej sklejki, parę lat pociągnie, bo on jest impregnowany. Impregnowałem te płyty dzisiaj, które tutaj już nad nami wiszą. Tak samo były impregnowane te płyty i one już parę lat wiszą i jeszcze parę lat myślę, że powiszą, bo nie są jakoś w złym stanie, nie rozkleiły się o dziwo, więc nie jest najgorzej. Tym bardziej, że cielętnik już teraz będzie odgrodzony. Bydło nie będzie na stałe tutaj w tych pomieszczeniach przywiązane, czyli będą miały dostęp do wyjścia, więc tutaj nie będzie takiej parówy. One będą tutaj tylko jeść. Tym samym, skoro mają ciągły dostęp do wyjścia, będzie tutaj lepsza cyrkulacja powietrza, więc pomimo tego sufitu myślę, że nie będzie jakiejś mega tragedii i nie będą się tu aż tak bardzo kisić. Kolejnym plusem na rzecz tego sufitu jest fakt, że właśnie zabezpieczy to nam troszeczkę konstrukcję dachu. Te wszystkie gazy nie będą nam tam niszczyć tej konstrukcji. No i może w przyszłości, bo zostawiamy tutaj nad nami jest okienko, już nie będzie tego widać, jak wyjdę na zewnątrz, bo jest ciemno. Ale jest okno na strych zrobione, bo tutaj nad nami było zawsze składowana słoma. Zresztą tutaj widać pełno sieczki takiej leży, to jest właśnie słoma sprzed 40 lat nawet.
Bo to właśnie kostki słomy były. I zostawiamy sobie możliwość ewentualną gdzieś tam później jakieś dechy położyć i składować sobie sianko w kostkach dla cielaków. Też będzie taka opcja. No i koniec końców, jeżeli znudzą nam się byki, to zawsze zostaje budynek z jakimś właśnie sufitem pod garaż, więc nie będzie trzeba tego już wtedy poprawiać, tylko jakoś właśnie tutaj, o ile ten dach do tego momentu dotrzyma. Chyba że spadnie, to wtedy się pomyśli nad czymś lepszym. No cóż, no wygląda to tak. To, co widzicie, to są takie belki z paździerza, belki deski z paździerza i one w tej wilgoci, w tym wszystkim wytrzymały 40 lat. Co prawda były poprawiane co jakiś czas, bo gdzieś tam się obrywało, wisiało, trzeba było to dobijać. Tutaj jak widzicie gdzieś być może bardziej woda zaciekała czy coś i się wybrzuszyło, zniszczyło po prostu. Więc, no ale mimo wszystko tyle czasu w tych warunkach to wytrzymało, więc myślę, że ta sklejka, która jest impregnowana i będzie o to dbane, też troszeczkę wytrzyma. Oczywiście tutaj te braki będą uzupełniane, jeżeli chodzi o pustaki, i będzie to zatynkowane. Później wezmę te ściany troszeczkę poczyszczę i pobielę. Tak samo będę impregnował te drzwi, żeby to drzewo też tak szybko, drewno, żeby tak szybko nam nie zgniło. Tak to wygląda. Myślę, że w miarę o wszystkim opowiadam na bieżąco, bo też nie mam jakiegoś specjalnie planu przygotowanego i tak dalej. I na sam koniec stół paszowy, a w zasadzie fragment tego stołu. Ja wiem, że będą teraz komentarze, że tak się nie powinno robić, niezgodne ze sztuką i tak dalej, że mogą być później jakieś tam problemy, ale nie mamy wyjścia i trzeba ten stół paszowy robić stopniowo, z tego względu, że żeby wylać go do końca, trzeba by było rozebrać te dwie klatki, bo musimy go właśnie pociągnąć tutaj, żeby wyszło za ten filar. Żeby rozebrać te dwie klatki, musimy pozbyć się stąd cielaków. Żeby pozbyć się stąd cielaków, musimy pozbyć się stąd tych byczków. I żeby pozbyć się koniec końców, zrobić taką roszadę, to tamte spod wiaty muszą w końcu zawitać tutaj, tak żeby to właśnie jakoś poprzeganiać. A przypominam, jest już połowa listopada, więc czasu coraz mniej i po prostu spieszymy się, robimy taki kawałek, żeby po prostu wyłożyć tutaj kafle, zrobić wygrodzenie, drabinę paszową i już można ich tutaj będzie przeganiać i karmić i dopiero wtedy brać się za rozbiórkę tego Gdzieś tutaj troszeczkę poprzerabiać, żeby kolejne cielaki wstawić. I będziemy mogli posuwać się wtedy ze stołem paszowym i z kolejnymi wygrodzeniami dalej. Tak więc robione to tak małymi kroczkami, po trochu, ale jak widać da radę. Minusem tego całego zamieszania z tym naszym bydłem, to może nie minusem, a po prostu taka sytuacja wyniknęła, że póki co sprzedana grupa nie zarabia na kolejne cielaki. Wiecie, o co mi chodzi, że nie ma jeszcze tego cyklu, że sprzedajemy byki i za to, co dostaniemy, kupujemy cielaki i tam jeszcze no, trochę kasy zostaje, bo z tych obliczeń moich poprzednich wychodzi na to, że nawet coś tam na tym zarabiamy. Więc jeszcze tego nie ma. Póki co musimy ze sprzedanej grupy byków kupić półtorej grupy następnych byków, więc jeszcze nie jest to 1 do 1, a czasami nawet 1 do 2 bym powiedział, bo też zależy jakie grupy. Ostatnio była grupa 4 sztuk albo 5, poprzednio była właśnie chyba 4. Tak więc widzicie, 4 byki sprzedajemy, 6 musimy kupić. Musieliśmy, a tak naprawdę nawet i więcej, bo ciągle nie ma tylu grup, ile być powinno. No i do tego właśnie dochodzą ciągłe koszta z przebudową tej obory, więc myśleliśmy, że ten tur nieszczęsny, o którym ciągle jest afera w komentarzach, że gdyby nie John Deere, to bym sobie życie inaczej ułożył. No ale na to też przyjdzie czas. Jest nas dwóch, ta robota jakoś się rozkłada, więc przy obrządku tutaj tato ładuje cyklopem paszę dla byków. Zanim przywiezie, to ja sobie widełkami pościelę, tutaj poogarniam, także zanim wysłodki przyjadą, to pozostaje nam tylko właśnie skarmić. I tu też raz tato wozi paszę, raz ja wożę paszę, raz tato od tych wyrzuca obornik, raz ja, tak więc to się wszystko na dwóch rozkłada, więc nie ma takiego obciążenia. A jak jest wszystko podstawione, słoma, żarcie i tak dalej, no to dzisiaj ja już tutaj gadam ze 20 minut do was. Jest godzina 17:40, zacząłem 16:20, skończyłem 17:20, więc godzinka czasu samemu i wszystko można sobie tutaj elegancko ogarnąć. Dobra, tutaj już zgasimy. No i co? I chyba wszystko powiedziałem tak, jak ma być. To, co chciałem powiedzieć. Może niektóre rzeczy pominąłem, to jak coś, to piszcie w komentarzach. Jak tam macie zamiar się czepiać, że łomatko nie tak, że ta obora się zawali, to To idę o zakład, że się nie zawali, że byczki będą tutaj sobie żyły, jadły i kolejne grupy będą tutaj wstawiane, także myślę, że ten biznesik w końcu się nam zacznie kręcić, aż miło będzie patrzeć, jak tutaj już będzie wszystko porobione i tych grupek będzie stało kilka. Mordy będą wystawać, jeść jedzonko, bo co innego można jeść, prawda? Tam też będą byczki, także podczas karmienia taki widok będzie naprawdę przyjemny. A i resztę sprzętu, bo to nie tylko tur wchodzi w grę, a tutaj naprawdę dużo rzeczy jeszcze trzeba zrobić. Część rzeczy już została zrobiona, jak właśnie wymiana głównego konia, sprzęt do uprawy. No jeszcze właśnie sprzęt odnośnie obsługi bydła przydałoby się pomału kompletować, czy to do zielonek, czy to właśnie ten nieszczęsny tur, co nie? Tutaj mordy zadowolone jedzą. Dobra, koniec marudzenia na dzisiaj. Tak to wygląda na tą chwilę. Aktualizacja kolejna gdzieś za tydzień, może za 2 tygodnie, tak więc nie wypytujcie kiedy film, kiedy film, kiedy będzie, to będzie. Tymczasem na razie, do następnego, cześć.